Dziecięca filia Miejskiej Biblioteki Publicznej zorganizowała dla najmłodszych oraz młodzieży rowerowy rajd ze zwiadowcami. Wydarzenie inspirowane bestsellerową serią książek Johna Flanagana odbyło się w piątek w Szczecinku, choć jak się okazuje, nie do końca w naszym mieście.
To nie Szczecinek, przenieśliśmy, przenieśliśmy zupełnie inny świat na, na mapę Szczecinka i poruszamy się po świecie stworzonym przez Johna Flanagana w takiej serii Zwiadowcy, fantastycznej serii, którą no, dzieci bardzo, dzieci i młodzież bardzo lubią czytać. I ten rajd zorganizowaliśmy i właśnie nazwaliśmy rajd ze zwiadowcami w ramach takiej akcji, którą prowadziliśmy przez całe lato, Przygoda ze zwiadowcami.
W ramach wydarzenia na uczestniczące w nim drużyny czekało mnóstwo zadań. Nasza kamera była akurat świadkiem zawodów o charakterze kulinarnym. Choć jak się okazuje, w rzeczywistości nie do końca chodziło o gotowanie.
Żadna drużyna niestety nie doczytała przepisu do końca. Wszyscy tą zupę ugotowali, a zadanie polegało na tym, żeby jej nie gotować wcale. Niemniej jednak zabawa była przednia, a przed nami jeszcze wiele konkursów, bo będziemy mieli kolejne przystanki właśnie w Galii, w Skandii, czyli przeniesionych nazwach ze świata Flanagana na, na mapę Szczecineckiego Jeziora.
Kulinarny element rajdu już bez żadnego zmylania czekał na jego uczestników w finale imprezy. Wszystko dlatego, że bardzo udane wydarzenie zakończyło wspólne pieczenie kiełbasek.